Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj bardzo ciekawy materiał na temat tunelu pod Świną. Od ostatniego materiału pojawiło się wiele nowych informacji na temat tej kluczowej przeprawy w Świnoujściu. Okazuje się, że liczba samochodów, które przejechały tunelem, zbliża się już do trzech milionów aut. Niektórzy nawet twierdzą, że dzięki tunelowi Świnoujście wreszcie znajduje się w Polsce. Oczywiście są to opinie z przymrużeniem oka, ale uwidaczniają, jak wiele dla Świnoujścia znaczy przeprawa pod dnem Świny. Ostatnio okazało się również, że po negatywnych opiniach na początku budowy tunelu strona niemiecka zmieniła zdanie i chwali zbudowany tunel w Świnoujściu. Więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu business insider kropka p l pod tytułem Między Świnoujściem a Swinemünde, czyli co zmienił tunel pod Świną, autorstwa pana Mateusza Madejskiego oraz artykuł na portalu tysol kropka p l pod tytułem Niemieckie media zachwycone tunelem w Świnoujściu, autorstwa pani Marleny Nowakowskiej. Tunel pod Świną jest jedną z najważniejszych inwestycji realizowanych w Polsce przez ostatnie lata. Jest to jeden z najbardziej medialnych i budzących zainteresowanie projektów ludzi. Tunel Świnoujście ogromnie zmienił życie mieszkańców Świnoujścia i można powiedzieć, że w wielu aspektach komfort życia mieszkańców zwiększył się znacznie. Przedstawię Państwu teraz najważniejsze informacje dotyczące przeprawy pod Świną. Początkowo największe zainteresowanie tunelem miało miejsce na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy to miało miejsce rozpoczęcie drążenia tunelu. Wtedy w mediach pojawiło się mnóstwo informacji na temat tunelu oraz dość często polityczne kłótnie mówiące o tym, kto bardziej przyczynił się do realizacji inwestycji w Świnoujściu. Tunel Świnoujście został otwarty trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a sama budowa tunelu rozpoczęła się w dwa tysiące osiemnastym roku. Tunel pod Świną połączył dwie największe polskie wyspy, czyli Uznam i Wolin. Tunel przebiega pod dnem Cieśniny Świny. Tunel Świnoujście wraz z drogami dojazdowymi liczy około trzy tysiące dwieście metrów, a długość samego tunelu wynosi tysiąc czterysta osiemdziesiąt trzy metry i osiemdziesiąt centymetrów. Przeprawa posiada po jednym pasie w każdą stronę ruchu. Tunel jest wyposażony w system wentylacji, monitoringu i bezpieczeństwa. Tunel w Świnoujściu jest najdłuższym tunelem podwodnym w Polsce, a koszt budowy tunelu przekroczył dziewięćset milionów złotych, z czego prawie siedemset siedemdziesiąt pięć i siedem dziesiątych miliona złotych to dofinansowanie z Unii Europejskiej. W tunelu wprowadzone zostało ograniczenie prędkości do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Niedawno pojawił się pomysł, aby zwiększyć ograniczenie prędkości w tunelu do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Lecz sprawę tę musi zbadać policja i wydać ekspertyzę umożliwiającą zwiększenie dopuszczalnej prędkości. Zatem na razie przejazd tunelem trwa od trzech do czterech minut. Ruch w tunelu jest dość spory, każdego dnia tunelem przejeżdża około piętnastu tysięcy aut, a bywają dni, w których ruch samochodowy dochodzi do nawet dwudziestu tysięcy aut. Taki dzienny ruch samochodowy w tunelu przekłada się na ogromną liczbę pojazdów, które przejeżdżają tunelem. Okazuje się, że niedługo liczba samochodów, które przejadą tunelem, zbliży się do trzech milionów aut, co świadczy o tym, że tunel pod Świną był bardzo potrzebny i cieszy się ogromnym zainteresowaniem wśród mieszkańców. Jak można dowiedzieć się z mediów, tunelem przejeżdża dwa razy więcej samochodów niż w tym samym czasie mogły obsługiwać promy. Już na tym etapie można stwierdzić, że znacznie zwiększyła się przepustowość pojazdów samochodowych między wyspą Uznam a Wolin. Zadowolenia z inwestycji nie kryje prezydent miasta Świnoujście. Prezydent twierdzi, że budowa tunelu to zmiana cywilizacyjna dla Świnoujścia i okolic. Jak mówi, przejazdy między wyspami trwają kilka minut, a nie kilkadziesiąt. Jak było to w czasach, gdy mieliśmy do dyspozycji wyłącznie przeprawy promowe. Dziś tunel po prostu jest. Jak informuje rzecznik prezydenta miasta Świnoujście, pan Jarosław Jas, którego wypowiedź czytamy na portalu Business Insider kropka p l. Rzecznik przypomina, że przecież Świnoujście to nie tylko turyści, ale też, a może przede wszystkim, około czterdziestu tysięcy jego mieszkańców. Przejazdy z wyspy na wyspę nie wymagają większego planowania ani zakładki czasowej, która musiała być brana pod uwagę, kiedy łącznikiem pomiędzy Wolinem i Uznamem były wyłącznie promy. Dziś przejazd zajmuje kilka minut, a tunel traktuje się jako część drogi. Drogi, która ma i będzie miała przełomowy wpływ na losy miasta. Po czasie okazało się, że jest to projekt, na który pozytywnie patrzy każda z sił politycznych w Polsce. Jak się okazuje, z entuzjazmem o tunelu wypowiada się nawet strona niemiecka, która na początku budowy przeprawy nie była zachwycona tym pomysłem. Niemcy obawiali się, że tunel spowoduje zmniejszenie ilości turystów na wybrzeżu niemieckim i wybierze polskie kurorty. Jak piszą niemieckie media, Turyści i mieszkańcy mogą łatwiej podróżować między Świnoujściem a wyspą Wolin, bez konieczności korzystania z promów. Jak napisał niemiecki portal Nordkurier kropka de, Niemcy mogą szybciej i wygodniej dotrzeć do celu samochodem, jeśli chcą odwiedzić polskie wybrzeże Bałtyku. Niemiecki portal podkreśla, że Świnoujście jest popularnym miejscem wypoczynku zarówno dla polskich, jak i niemieckich turystów. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku miasto odwiedziło około miliona Niemców. Wygląda na to, że przy okazji najbliższego okresu wakacyjnego liczba turystów w okolicach Świnoujścia wyraźnie wzrośnie. Tunel przez ostatnie siedem miesięcy natrafiał również na pewne problemy, czego dowodem są tymczasowe zamknięcia tunelu, które były często przeprowadzane w nocy z piątku na sobotę, oraz ostatnie problemy z tworzeniem się sopli i przeciekami w ciągu tunelu. To jest jeden z mankamentów tunelu. Tymczasowe zamknięcia wywołują niepewność kierowców, czy w chwili, gdy będą chcieli pokonać trasę na drugą stronę, to akurat nie trafią na sytuację, w której tunel jest zamknięty i będą zmuszeni skorzystać z przeprawy promowej. Do ostatniego zamknięcia doszło w nocy z dziewiątego na dziesiątego lutego. Jednak całościowy odbiór tunelu Świnoujście jest jak najbardziej pozytywny. Z wyliczeń wynika, że przeciętnie mieszkaniec tracił dwanaście dni w roku na przeprawę promową. Warto dodać, że przeprawy nadal funkcjonują, a korzystają z nich głównie piesi i rowerzyści, którzy nie mogą korzystać z tunelu. Jednak otworzono nowe linie autobusowe, które umożliwiają przejazd tunelem na drugą stronę. Zauważalną zmianą po udostępnieniu inwestycji jest otwarcie Świnoujścia dla jednodniowych turystów ze Szczecina i okolic. Nie ma jeszcze oficjalnych danych, ale według wstępnych szacunków ich liczba wzrosła o około dwadzieścia pięć procent. Zyskują na tym między innymi gastronomicy i branża handlowa. Po otwarciu tunelu zniknęły również takie problemy jak ograniczone do jednej strony miasta przejazdy taksówkarskie czy zamawianie jedzenia na dowóz w ograniczonej strefie. Teraz już nie ma takich problemów. Niedługo na kanale pojawi się materiał na temat trasy S trzy, która znacząco zwiększy ruch do Świnoujścia. Mam nadzieję, że ten materiał również Państwa zaciekawi. Na teraz się żegnam i zapraszam Państwa do obejrzenia pozostałych materiałów na kanale. Linki do niektórych umieszczę w opisie. Zachęcam też do wyrażenia swojej opinii w komentarzu na temat tunelu i zmian, jakie zaszły w Świnoujściu. Pozdrawiam i do usłyszenia.